Oczywiście, że się wybieramy.
A będą...
Oczywiście, że się wybieramy. A czemu, a czemu nie? Bo co, babcią nie wypada?
Nie, absolutnie.
Tak, to jest, przecież to jest stolica bluesa.
Oczywiście. No, pewnie na wschód od Wisły nie ma takiego festiwalu.
No pewnie, że tak. Nie ma.
No. Czy wybiera się pani na Blues Festival?
Y, tak, tu chyba będzie, jeśli się nie mylę.
Tak, jutro zaczyna się. I jak pani ocenia?
Nie wiem, jeszcze nie byłam ani razu, nie miałam okazji.
Pierwszy raz.
Tak.
W takim razie, czy wybieracie się jutro na Blues Festival?
Tak.
A wiecie może, kto będzie grał?
Nie.
E, nie wiecie, że będą zespoły z Ameryki?
Wiemy.
Wiemy.
I dużo polskich?
To też.
W takim razie zapraszamy bardzo jutro.
Dziękujemy bardzo.
Orientuje się pan, kto gra, w jakich dniach?
Nie, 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 w życiu, nie, aż nie, nie tak bluesem, żeby się orientować. Wiem, że gra jakaś pani o nazwisku Hill i mam nadzieję, że to jest siostra Lauryn Hill, którą znam, a tak to nie wiem więcej.
Wybieracie się jutro?
Nie.
A w któryś dzień?
Raczej nie.
Oj tam, z ciekawości, z ciekawości pójdziecie, zobaczycie, przecież zespoły z U S A przyjechały.
Idziecie.
No, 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 we just ride by motorcycle over this city and go to Lietuva tomorrow.
Tomorrow, uh, Suwałki Blues Festival. Uh,
Yeah, we, we saw that, uh, uh, mikä se mainos?
Yeah, we know that. We are from, from Finland, so we...
Oh, nice to meet you. Thank you. Festiwal jutro? Tak. Przyjdziesz z rodzicami?
No.
I będziesz oglądał zespoły? No. Tutaj, wiesz? Jutro też pan będzie?
A czemu?
Jutro jest Suwałki Blues Festival.
A, to będę na pewno, jak występy są, to będę.
Tak, tutaj jest na... Jutro...
Bo ja sam po knajpach grałem, po Jaćwieskach, w Augustowie, w Albatrosie, Janka znam, to mój kolega.
Naprawdę?
Taką ma mamę ułożyłem, o, o mamie, bo ja rodziców miałem, widziałem swoich, bo w Caritasie w Ełku byłem.
Proszę zanucić.
I byłem w, w domu dziecka, w, u Caritasu i w Olecku byłem i o, o mamie piosenkę ułożyłem. Tak o. Przychodziłem ja do ciebie, przychodziłem, gdy zapadał zmierzch. Przychodziłem, bo tęskniłem, płakałem, bo kochałem. Przychodziłem, bo tęskniłem, płakałem, bo kochałem. Och mamo, och mamo, dlaczego nie kochasz ty mnie? Och mamo, och mamo, dlaczego zdradziłaś ty mnie?
Wybieracie się jutro?
Jutro nie mogę, bo w piątek do pracy.
A w kolejne dni?
Tak.
Orientujecie się, kto gra? W ogóle słuchacie tej muzyki?
Nie.
Czyli wybór tego festiwalu jest kwestią przypadku.
W sumie coś się dzieje w końcu w mieście, więc warto coś zobaczyć.
Prawda? Blues Festival?
Nie, bo mam małe dzieci.
A bywała Pani już w poprzednich latach? Wybierają się Państwo na Suwałki Blues Festival?
Wybieramy się, tak. My jesteśmy co roku na takim festiwalu, bo jesteśmy z Suwałk.
A słuchają Państwo bluesa na co dzień?
Piosenek?
Nie.
Tak. Oczywiście, radio, radio to moja pani to jest w ogóle muzykalna.
Ja nie,
Proszę pana.
I co roku Państwo uczestniczą?
Co roku, tak. Jesteśmy na tym, na tym festiwalu i bardzo sobie cenimy go.
A się Pan na Suwałki Blues Festival jutro?
Nie.
Nie słucha Pan bluesa?
Nie.
Nie ma Pan ochoty?
Nie.
Dziękuję.
Jazdem tak, tak, że nie wiem, bo przy, przyjechałem tak po prostu.
Ej.
Czy nie?
Zaczyna się o szesnastej.
Dobrze, dziękuję, może skorzystam.
Dziękujemy.
<laughs> Dziękuję.
Wybiera się Pan na Suwałki Blues Festival?
Mm, nie.
A był Pan kiedykolwiek?
Byłem.
I nie zachwyciło Pana?
Nie, lubię taką muzykę. Każdą muzykę lubię.
Rokrocznie nie, może to będzie drugi raz.
Dzień dobry. Wybierają się Państwo na Suwałki Blues Festival?
Wybieramy się, oczywiście.
A co sądzą Państwo o organizacji?
Ciężko powiedzieć, bo jeszcze nie ma w tym roku, więc powiemy może po, jak będzie.
A byli Państwo w, ta- w tamtych latach?
Bywaliśmy, ale nie na całym, bo przeważnie to zaczyna się wtedy, kiedy nasze urlopy, także bywamy na pierwszym i drugim dniu.
I jak Państwo uważają? Zalety, wady?
Bardzo dobrze.
<laughs> Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
A muzyka, pozi- poziom artystyczny?
Tak naprawdę powiem Pani szczerze, że w tym roku no, podobno są gwiazdy, aczkolwiek no, same, sama nazwa nic mi to nie mówi, natomiast podobnie było w zeszłym roku, że sama nazwa nic nie mówiła, ale zespoły były super.
W takim razie zapraszamy.